Być albo nie być? Oto jest pytanie.
Jasne, że trzeba być. W niedzielę 23 października o godzinie 15:30 Lechia gra z Piastem Gliwice. Widzimy się na stadionie Energa Gdańsk. Natomiast tydzień później, 29 i 30 października, zapraszamy do Teatru Szekspirowskiego na sztukę Księżycowy Chłopiec. Początek o 19:00.
Bo sport i kultura zawsze idą w parze.